W poprzednim odcinku.
Aha, widzisz, jak cię oszukałem? Na to byś nie wpadła, co? Oh shit! Wpadła.
I tak to jedzie dalej.
Teren Marty, co? No cóż. Krowę zabili, to i ja przeżyję. Nie zaraz. Skoro krowę zabili. <laughs> Nie. Nie podoba mi się to. Czy teren Marty oznacza, że będę musiał po nim spierdzielać to równo? Oh shit. Hi. Hej. I hej. Chodź na zewnątrz, to jest pewne. Rozdział pierwszy. Okej. Dobra. To bym się udał w tym kierunku. Skoro ona jest tam. To zabawne, bo tak sobie podróżuję. I nie jestem do końca przekonany, w którym właściwie kierunku powinienem iść. Powinienem, przez to chcę powiedzieć, w którym kierunku powinienem iść, by nie dostać w ryj.
I could fit through that if I could get the gate open. A door. But the chain's broken. Maybe there's something I could use.
Znajdź hak, żeby podnieść kratę. Okej. Rozumiem, że hak będę musiał znaleźć gdzieś daleko. Nie tu. Dobra. Gdzie będzie hak, Marta? Gdzie będzie hak? Niech mnie szlag. Muszę iść w jej stronę, prawda? O! To jest ciekawe.
Krowa. Zrobiłem kółko. Ale za to mam baterię. No nic. Problem polega na tym, że to bydle, zwane Martą, może bez problemu przedostawać się przez ściany, prawda? Tak. Bez problemu. Nie jestem przekonany do biegania. Bo jeżeli nagle wyleci mi na ryj, to nie będę miał czego świętować.
The mine. There's gotta be a way through.
No. Okej. Z której strony może przychodzić Marta? Nie mam pojęcia. Staram się jednak nie spieszyć. Staram się też tego nie spieprzyć. Już czuję, że moje starania legną w gruzach w chwili, gdy ona wyjdzie. Halo? Bingo. Przyszedłem gdzieś, gdzie przyjść powinienem.
Meat hung to cure. Hooks through their Achilles tendons.
A! Haki. No dobra. Czyli musimy zdjąć hak z jednego z ciał. Do zrobienia. Zdjąć. Podoba mi się to.
Jesus. Should have prayed for refrigeration.
No dobra. Nie podoba mi się to. O, tam jest hak. Tu nie ma baterii. Z tamtej strony mogą być. Zerknę.
Ni cholery. No cóż. Mea culpa. Mea maxima culpa. Nie. Okej. Halo? Pociągnij. Cholera. Zamknięte, czyli tędy przyjdzie Marta.
Hook.
Oh shit. Zlazłem tu? Marto, moja kochana Marto, mój ogarze, mój aniele pomsty. Wal zdradził bramę świątynną, zdradził Boga, zdradził mnie. Zajrzyj w głębie serc wszystkich tych, których nienawidzisz, zbierając moc, żeby ukarać tego na pewno. Okej. Nie słyszę jej. O dobrze. He? Albo i słyszę. Nie rusza się nikt, więc... Może to oznaczać, że jestem bezpieczny. Z drugiej strony... Zapuka tu. Bardzo mocno tu zapuka.
Spreader of lies, spiller of foul seed.
Jest i Marta. Okej. Możemy obejść tę imprezę. Albo nie. Fuck. No nic.
Nie ma jej. Nie podoba mi się to. Podoba mi się to z tego względu, że jeżeli by tu stała, to bym przynajmniej wiedział, a na chwilę obecną nie mam zielonego pojęcia, gdzie ta szuja jest. Nie podoba mi się to. To za szpetne bydle. Oh shit.
Yes, Lord, like a pig. Yes, Lord, like a pig. I will be thy plague and thy ransom.
Idzie tu.
I am hath sent me unto you. From his fundament to his chops, Lord. He will, Lord.
Tak, tak. Wyluzuj. Wyluzuj.
The God of Abraham and of Isaac and of Jacob and of Noah. I will be thy plague and thy ransom. I am hath sent me unto you. Yes, Lord, like a pig.
Okej. Czyli ona sobie chodzi tu w kółeczko.
God of Abraham and of Isaac and of Jacob and of Noah. He will, Lord, even unto you. And what shall I say to him?
Nie wiem. Powiedz na przykład, że nie skręcisz tu. Nie skręcisz, prawda?
Yes, Lord, like a pig. I am hath sent me unto you.
Okej. Nie krępuj się, Marta. Okej. Biegusiem. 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 Co teraz? Co teraz? Może mnie zauważy tu. Zauważy mnie, prawda? Fuck! Bez problemu. Fuck you, Martha. Hej! Jak ty zgrabnie chodzisz. Nagram cię kamerą. Co ty na to? Nie? To nie. Okej. Nie sądziłem, że będę musiał od razu ciągnąć łańcuch, ale dzięki za cynk. Przyda się. Ciągnij, ciągnij. Nara. Uuu. Nie! Nie! Marta! Sio! Dostałeś skopa. Też ci głupio. O fuck. Będzie tu pędzić, nie?
Okay. Fuck. Keep moving.
Tak jest plan. Nie tam. Nie tam. What the fuck? Coś uderzyłem coś. W kaktus? Hi. Najdroższa Marta. Okej. Najukochańsza Marto, najbardziej zaufana, bliska towarzyszka już od młodszych lat. Wiem, że twoja wiara nie jest idealna, wiem, że ten robal wątpliwości wierci ci w sercu i łzy wypływają po policzkach. Myślisz, że grzeszysz morderstwem. Posłuchaj, już wielokrotnie ci powtarzałem. Grzechem byłoby, gdybyś okazała litość. Jeśli nie trzymasz na łańcuchu wściekłego psa, to czyż nie jesteś odpowiedzialna za to, że gryzie on dzieci? Jeśli nie zabijasz pająka w kołysce niemowlęcia, to czyż nie jesteś odpowiedzialna za jego jadowite ugryzienie? Jeśli zostawisz ogień, to czyż nie jesteś odpowiedzialna za poparzenia? W każdym z tych przypadków gnuśność zrobiłaby z ciebie morderczynię. Nie musiałabyś kiwnąć palcem, a w oczach Boga byłabyś wielką morderczynią. Tak samo morderstwem z gnuśności jest oszczędzanie życia, albowiem zabranie tego życia mogłoby nawet pokonać nieprzyjaciela, który chce zabić i zgwałcić ten świat. Wszak nieprzyjaciel nie zapewne jest wściekły, jadowity i jest nienasyconym pożarem. Bądź wierna, wbij nóż, nie potrzeba ci przebaczenia, bowiem nie grzeszysz. Wiedz, że brama świątynna cię potrzebuje, wiedz, że cię kocham, że Bóg cię kocha. Nos. No cóż, i zrobili z niej potwora.
Huh? Huh? Huh?
Wait, wait.
Okej. Jessica.
This is before I found her hanging.
Jessica.
Wake up, wake up.
O, fuck, było tak blisko.
I'm still here.
Szybko, szybko. Bo już prawie przeczytałem, prawie wiedzą, o co chodzi. Aha. Jessica. Dobra. O, a tu? O. Closed. Behind closed door. Tam nie idziemy. Ale za to tu. Już mogę. Dzień dobry. Przyda się. Nothing interesting. Hi. Wow.
The hangman game.
To było super.
Like Lynn and Jess used to play. The other half of this must be somewhere. Jessica would have left the hangman somewhere for Lynn to find.
Okej. Było super. W sensie widziałem tu postać, która przybiegła, ale nie mogę się jej przyjrzeć. To było naprawdę super. Bardzo fajnie zrobione. Closed. I tu nie wejdę. No dobra, musimy szukać wisielca. Niech będzie. Kamera się partoli. Wisielec, halo? Korytarz, halo? Schowaj się, nie chcę się chować w szafce. Dajcie spokój. W szafce się chować. Kto to widział? Zamknięte. Dobra. Zatrzaśnięte. Halo. Jakże przepięknie zabawa wisielca. Zamknięte. Zaraz, a czy nie chodzi o to, że w chwili, gdy jestem tu wśród, właśnie tutaj, jak tędy przechodzę, obraz się chrzani. Czy to oznacza, że powinien szukać gdzieś tutaj rysunku wisielca? Chyba nie. Tu próbowałem wejść. A nie, jednak nie.
Very generous of you.
O, co takiego?
Okej. Spoko. Gdzie teraz? Pewnie tam. Zaraz, zrobię kółko. Co teraz? Tu nadal nie mogę wejść? Nadal. O! To coś fajnego. Albowiem nie spodziewałem się, że znajdę tu baterię. <laughs> Ciekawe. Bardzo ciekawe. No dobra, czyli mam wisielca i mogę się z nim udać. Tam, gdzie był rysunek. Czyż nie? Nie umiem wejść w drzwi. Okej. To niestety nie było tu. To było tu. Prawda? No. Co mam do cholery zrobić? A. Unforgivable. Unforgivable. A, okej. To ja już wiem, ale okej.
Now the letters, they're not lined up.
Nie? Jak to?
Unforgivable. Yeah. Sounds about right.
<laughs> Co takiego zrobiłeś? Co takiego zrobiłeś? Czy masz taki płaski łeb? Nie mam pojęcia. Cóż zrobił? Czym żeś sobie zasłużył? Na łomot? Zatrzaśnięty. No dobra, to do wyjścia. Byle tam, byle tam, byle tam, byle tam. Zapieprzasz, jakby nie było jutra. Tutaj nadal zatrzaśnięty. Tam wejść nie możesz. Możesz wyjść. Cokolwiek to da.
Tam był demon. Znowu go widzę. I znowu. I znowu. I znowu. I znowu. I znowu. I znowu. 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 No toż, którędy mam wyjść? Zamknięte. Znowu. Znowu. A teraz? Nadal nie. Może teraz? Nadal nie. O, kamera się partoli. Znaczy obraz. Ej! Tego się nie spodziewałem. Czy teraz mogę wyjść? No. Okej. A to w takim razie co mogę zrobić? O! Dzień dobry. Upadło. Czy to wskazówka, że muszę tam wejść? Najwyraźniej. Bingo. Pełznę, płynę, pędzę.
I'm back here. What the fuck? I was just here.
Nie mam pojęcia. Ale coś czuję, mój przyjacielu, że cię zrobili w konia. W takiego wielkiego konia. O, zobacz język. Spójrz na plusy tej sytuacji. Uciekliśmy Marcie. <laughs> To całkiem wielki plus. To plus, który mnie całkiem zadowala. Wow! Mościdło. A właściwie chyba niegdyś tory.
The mines. This leads to the mines where the others took Lynn.
Okej, czy idziemy? Bingo. Bingo, amigo. Nie spieprz się. Słyszysz? Ktoś tam krzyczał. G-Man? To ciekawe, bo słyszę krzyki czyjeś, takie jęki. Męskie.
Oh, Christ. Okay, it's not that far. This isn't so bad.
Znasz powiedzenie, nie patrz w dół? Ja wiem, że to zależy ode mnie, ale nie chcę się spartolić.
What in...
Ważki? No dobra.
I don't know how many of them got in my mouth. My skin wouldn't stop itching. They were trying to lift me up.
Chciały pomóc mi przejść. Ważki są po mojej stronie. Ważkie to zadanie bowiem.
Shit!
Zły pomysł. Brawo, idioto. Brawo. Bardziej się tego spieprzyć nie dało.
Or were they not?
Oh shit. Jestem do góry nogami. The fuck.
Sorry. His suffering is done. Not words true. Momentous times are upon us.
Czego mam wrażenie, że fabuła tej części jest inspirowana Lovecraftem. Głośniej głąbie. O nie, Blue Screen of Death. No jednak działa.
Guess I'm taking the long way.
Dłuższa droga. Owszem, dłuższa. A to na tyle w tym odcinku, moi drodzy. Kurczę, mam nadzieję, że się wam podobało. Outlast 2 się rozkręca. Poza tym pojawiają się dwa odcinki dziennie. No cóż, od wczoraj zdecydowałem, że to będzie lepsza opcja, bo jestem w stanie sobie pozwolić na to, by montować dwa odcinki na dzień. Myślę, że to jest dobre wyjście, ponieważ kiedy pojawia się taka seria, to wiem, że jest parcie na nią i macie ochotę ją oglądać. Poza tym są gry, które mają również premierę pod koniec tego miesiąca, które chciałbym nagrać, więc... No cóż, mam nadzieję, że się wam podobało i mam nadzieję, że nowy pomysł na dwa odcinki dziennie o 16-19 wam odpowiada. Dajcie proszę znać poniżej, żebym miał jakąś tam jasność odnośnie tego, czy rzeczywiście tak jest. Tymczasem ode mnie to tyle. Trzymajcie się ciepło, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.
I was walking outside, and suddenly the noise and a light I could not longer.